O kur...
Push.
Down, down! O kurwa! O czym ty pieprzysz, kurwa, ty? Kurwa, ty Geralt jebana, bo mnie wkurzysz teraz. Sorry.
One more short, one more short.
Ja jestem taką kurwą głupią jebaną. Behind blue! No kurwa. Jest to mówienie na tym bocznym kurwa przycisku myszki, bo nie mogę kurwa strzelać normalnie, jak mówię do tego kurwa chama.
Kurde, gdzieś tam idzie, słyszałem.
No on wybiega taka kurwa i mnie zabija! Ja pierdolę, jaka gra dla speli, petów.
Chyba plecy.
Ja mam kurwa, mam laga na myszce. Jakie ja mam lagi, kurwa, tej, smuży mi.
Yes, yes.
Jaki kurwa clown? Was? Rzut monetą jak skurwysyn. Tu jest co innego, tutaj jakbyś porównywał Conora McGregora kurwa w oktagonie do tego, jak go pięciu żuli napierdala ze sprzętem na ulicy. Wszystko się może zdarzyć, no. Nie ma jak porównać Faceita do oficjala.
Main. Main one. Nie pikujcie może.
Zero charyzmy. Dobry celownik, ale kurwa. Dead City. What a round, guys, what a round. Ej, kulkonogi. Kurwa, nie ma klątwy.
Ivy, hello, you have headset, bro?
Close. Bomb.
Last tag.
This is mucha majana, we call that mucha mañana in Poland. O kurwa.
Nice, man.
Fu! 36 HP, 1 na 3, kurwa, i tu trzeba mieć.
Under.
Super gra, kurwa. Co to kurwa jest? Nie no, to jest kurwa hit. To jest hit. Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na GeForce Skins po prawdziwe klejnoty. Klikaj w link w opisie, aby skorzystać z kodu PAGO, który daje 5% więcej przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Do wygrania skiny o łącznej wartości 7000 zł. Jedyne, co musicie zrobić, to doładować konto na GeForce Skins z kodem PAGO za przynajmniej 10 zł i wrzucić screen na naszego Discorda. Link do Discorda z instrukcją w opisie.
Ja nie wiem, co jest! Ja nie wiem, gdzie ja strzelam, chłopie.
Not down.
Gramy w Battlefielda, gramy w CS, a co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Kurwa, <laughs> w nie puszcza. My gramy klanówkę w Call of Duty Modern Warfare 4. Jaką jestem śmieciem. Ale jestem śmieciem, ale jestem kurwą. O kurwa mać! O ja pierdolę!
My fucking god, bro.
Pomoc dla Toma?
Zresztą.
Tak? Z tej strony policja dla zwierząt w Dortmundzie. Z racji, że jesteśmy świadkami napostowania rzadkiego koza suki zapchlonej niemieckiej, wnoszę o pomoc. Wyślij SMS o treści skromna numer 223 i daj uśmiech.
Kurwa, szkoda, że przycięte, bo ten śmiech Weisera był mocny później.
Z tej
O kurwa! Co jemu się stało? Co to kurwa, on jak z wojska. Jakie wojsko? Jak w wojsku. Chłop wygląda jak kurwa niemiecki wojskowy.
Mid out.
Nade kamera.
Ole. Caveman, monkey. Idę tego smoka, uwaga.
Co to jest?
Tomek o swojej fryzurze.
No zróbcie klipa.
<laughs> Nie, spierdalam, idę się pakować na Londyn i spać, za mocne.
Con, con, stairs,
Nie, no to kurwa, nie da się, nie da się, kurwa, nie da się! Nie mam niestety filmu, bo Aga oczywiście jak zobaczyła, że mnie świnia goni, to spierdoliła i nie, nawet zdjęcia nie zrobiła. Na koniec dopiero jak przy łódce już krążyłem lewo, prawo, jak mnie Amerykanie ratował, to jest ze zdjęcia zrobiony ten. Zobacz, jak się kurwa uparła na mnie, nie? Zobacz, jak ja krążyłem tak lewo, prawo, nie? A ona za mną. No kurwa, niemożliwe. A on, ogólnie z tymi świniami był problem, że podobno właściciel miał wyjebane w te świnie i raz dziennie je karmią, czy one są głodne i robią, kręcą afery. Zobacz to. Pogromca rekinów jest tylko jeden. Widzieliście kurwa kogoś w życiu, kto trzyma kurwa rekina? Żarłacz biały kurwa. Go trzymałem tak, nie? Jak dziecko. Zobacz. Robię rurę kurwa oldschoolową. Nie no, nie mam umiejętności po przerwie na razie na rurę. Co gdybyś tak przyspawał sobie prawą ręką do jakiegoś 16-latka, byłyby lepsze heady? A, Mateusz, pewnie jo, nie jest to zły pomysł, ale ja nie wiem, bardziej bym musiał mózg sobie przespawać, wydaje mi się. Nawet 10-latka będzie lepiej.
Should be car.
Jest karia. Co za kurwa? Nie, tu trzeba coś pozmieniać, tu trzeba coś pozmieniać, kurwa, celownik, rozdzielczość, tu trzeba czas na zmiany, nie? Są już te 1000 HZ monitory?
Short pushing. Chłop nie puszcza W, no nie puszcza. Kurwa, ja też nie puszczam W. Pierdolę tą grę. Oto moja subiektywna 5 najgorszych polskich gier w CS2, oparte na statach i opiniach Salty Reddit. Nie gryzę się w język. Furlan, stary leniwy KD 0,77. Więcej waży niż fragów robi. Prowadzi zespoły do piachu. Co jest z tym AI? Mynio, nudny pierdol, słabe kole, w nine ledwo tier drugi zawsze ginie pierwszy jak debil. Innocent, wieczny frajer i giel w słabych ekipach. Stacy ma w dupie, więcej excuses niż wygranych. Tao, zardzewiały z emerycą daje pro. Kole jak z 1.6.0 impaktu w CS2. Fritz, młody nieudacznik, KD ledwo 1-0 prowadzi jak mongolskie teamy do porażek. Zero charyzmy.
Two default, two default, one somewhere.
Mam spadek FPS-ów! No co za kurwa ta gra! Spadek był jak chuj, widzieliście? Czemu to nie był frag?
Flashing, flashing.
O jebane kurwa, wygrałem w tą grę na tym elo. No kurwa śmiecie jebane, kurwa. Wypierdalać w DayZ, kurwa, tak przebiegać przez to. To jest nieposzanowanie życia, no. Ja nie wyciągam, nie kupuję granatów, to. To jest frag, to ja naprawdę nie wiem. Cześć, dotychczas uważałem cię za normalnego ziomka, któremu nie odbiło od sławy i pieniędzy. Zmieniłem zdanie, kiedy mój brat inwalida poprosił cię o zdjęcia, a ty go zepchnąłeś z wózka i oplułeś, kiedy płakał. Nie śpisz od kilku dni, cały czas to przeżywa.
Tetris.
Jaka zjebana gra, tylko coś zrobili z tym CS-em. Ja pierdolę, jakie to ma fragi z to kurwa, boli mnie to, boli mnie to.
Close box. One close B.
<laughs>
I be slow.
Jakie są jajca, kurwa, cieszę się, że wróciłem.
Pago misiu kolorowy, wlej oleju ciut do głowy, byś tą dupą już nie świecił, gdy z przedszkola idą dzieci. Już połowa 60, życzę tobie pięknej żony. Knucie, co masz metr 40, kończysz dzisiaj lat 30. Pago Knut!